Bardzo tutaj marny ten okrzyk, bardzo proszę jeszcze raz. Dzień dobry! Po raz pierwszy macie okazję spotkać się z y, bohaterami serialu jakiego? Ulala! Ja tu już widzę jedną Julkę Kamińską w takich wspaniałych okularach. Ty chyba powinnaś być za sceną. Dzisiaj będziecie mogli spotkać się nie tylko z bohaterami, z bohaterami naszego serialu, ale dziś czeka na was bardzo dużo atrakcji. Kilka namiotów przygotowanych po to, abyście mogli się w nich przebierać, zdobywać autografy. Będziemy robili dzisiaj także wspólne zdjęcie, może na dzień dobry uśmiechnijmy się do faceta, którego za karę wysłano do nieba. Siedzi na wisienniku, ma na imię Czarek, pomachajmy do faceta. Chłopie, nie będziesz samotny. Będziemy robili wspólne zdjęcie, ale o tym oczywiście za chwilę, za chwilę, szanowni e, widzowie i fani, a właściwie fan zlotowcy serialu Brzydula. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim patronom medialnym, dzięki którym odbywa się nasz zlot, czyli Plejadzie. To są takie firmy jak Plejada, Świat Seriali, Radio S K, Multikino i Onet. Już za chwilę na scenie zobaczycie najważniejsze osoby, które, dzięki którym serial powstaje, dzięki którym możecie go oglądać, ale ja teraz szybko powiem, co dzisiaj. Dzisiaj na pewno będziemy wybierali osobę, która yy, najrealniej przypomina nam Julkę, czyli naszą Ulkę. Tu już patrzę na jedną dziewczynę i na drugą, i na trzecią, i na czwartą. Ulala, nie jedna brzydula się tutaj zebrała, ale mamy namiot. Jeżeli ktoś nie zdążył w domu się pomalować i przebrać, może zrobić się na potwora. Spokojnie, zapraszamy do namiociku. Po mojej prawej, a po waszej lewej ręce, przepraszam, że tak macham tą witką, ale tam spokojnie możecie iść się pomalować. Widzę, że jest już kolejka. O tak, machamy. Jest już kolejka do lodów, ulubionych lodów naszej brzyduli. Są namioty, gdzie będą rozdawane autografy. Jest namiot, gdzie będziemy zbierali do konkursu na najbardziej, na postać najbardziej przypominającą brzydulę. Są pierogi, ulubiona potrawa naszej brzyduli. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Będzie także Monika Brodka i Mezo. Będą gwiazdy programu You Can Dance. Przede wszystkim dzisiaj na scenie pojawią się najważniejsze postaci serialu. No właśnie, słaby kontakt łowię. Jeszcze raz, jaki serial? I właśnie, gdyby nie Robert Wieczorek, gdyby nie on, bo gdyby Państwo myśleli, że najważniejszą postacią przy produkcji filmu jest reżyser, to się głęboko mylicie. Najważniejszą osobą przy produkcji serialu jest oczywiście producent. Dziś już za moment będziecie mieli niepowtarzalną okazję poznać producenta serialu z ramienia T V N. Zapraszam serdecznie na scenę i poproszę o oklaski. Dobrze, dobrze, dobrze. Trenujcie przed kolejnymi okrzykami. Cześć Robercie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Będziemy zadawali Ci dzisiaj jeszcze kilka pytań, ale nie teraz, teraz chcemy wszystkich przedstawić.
Dzięki Bogu.
Tak jest. Teraz zaprosimy na scenę kogoś, dzięki komu podziwiacie bohatery, a, bohaterów, ale także słuchacie dialogów na przykład. To bardzo trudna, trudna robota. Uwaga, uwaga.
Twórczy człowiek przed nami, scenarzysta Piotr Jasek. Dzień dobry, Piotrze. Dzień dobry, jestem Sławek z Krainy Zabawek. Robert Wieczorek i Piotr Jasek. Dzień dobry. Dzień dobry. Panowie się uśmiechają i cieszą się, bo martwiliśmy się, że nie przyjdzie aż tyle ludzi, ale na szczęście pojawiła się spora liczba. Uwaga, uwaga, szanowni państwo, już za moment pojawi się na scenie osoba, która dla facetów w okolicach czterdziestki chyba jest najważniejsza i to nie dlatego, że jest blondynką i nie dlatego, że jest piękna i nie dlatego, że jest samotna, ale dlatego, że pracuje w bufecie. Kasia Zielińska, czyli serialowa Ela. Serialowa Ela, co nas onieśmiela? Będziemy mogli bufetowej dzisiaj zadawać kilka pytań. Mamy, Kasia, dla ciebie kilka pytań. Przygotowane są, a jednak są, e, ale to potem.
A jednak.
Uwaga, uwaga, kolejna osoba, jakże ważna, jakże potrzebna w tym serialu. Monika Frącek, czyli recepcjonistka Ania. Biegle zna języki. Dzień dobry, Aniu, witamy cię serdecznie. W ilu językach będziesz z nami mogła dzisiaj porozmawiać? Halo, nasze rec... Dzień dobry. Dzień dobry. Dowiemy się tego oczywiście w trakcie naszego spotkania z Państwem. I uwaga, uwaga, czas na kolejną postać. Serialowy Maciek, czyli Krzysztof Czekot. Witamy serdecznie Macieja. Jakże inaczej dziś wygląda w tych okularach, zdecydowanie poważniej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry! Dzień dobry! To cię słabo odpowiedziałyście brzydulki Maćkowi dzień dobry. Maćku, jeszcze, jeszcze raz poproszę, żeby... Dzień dobry! Ale słyszeliście, on tak powiedział, dzień dobry!
Ja tak mówię brzydko?
No i właśnie ładnie.
Aha, okej.
Uwaga, uwaga! Serialowa Alicja, nasza ukochana kadrowa, czyli Dorota Pomykała. Witam serdecznie, pani Doroto. Służę mikrofonem.
Dorota szuka rodziny.
Kajżyście to są. Józef jest ze Śląska. Witam cię. Dziękuję za uwagę.
No, to przynajmniej my oba ze Śląska. Dobra. No i teraz uwaga, uwaga, bardzo ważna postać. Można powiedzieć, że przyjaciel, ktoś, kto zawsze prosi o radę, Ule Jasiek, czyli Wacław Barkot.
Dzień dobry, witamy Wacława, witamy serdecznie na scenie. Dzień dobry wszystkim. Ja myślę, że bardzo nieśmiały jest to mężczyzna, ale już widzę tutaj tysiąca... Tak, proszę, ja ustępuję miejsca, żebyście mogły zrobić zdjęcia Wacławowi. Tak, jest chwila dla Wacława i żeby można było stryknąć parę fotek. Zapraszamy teraz na scenę faceta, bez którego Uli nie byłoby na świecie. Czyli jej ojca, Józefa Marka Włodarczyka.
Witam Was wszystkich serdecznie i życzę miłego popołudnia.
Szanowni Państwo, kolejne postaci. Uwaga, uwaga. Teraz będzie dziewczyna, która zmienia wszystko, co tylko można. Bez której ten serial, można by było powiedzieć, naprawdę wiele by stracił. Kto to będzie? Kubasińska!
Dobrze was widzieć. Dacie wiarę?
Damy wiarę, damy wiarę, a teraz damy, mam nadzieję, dużo hałasu i wiele braw serialowej Paulinie, czyli Mai Hirsch.
Dobry wieczór.
No słuchajcie, jak tutaj dają te wasze flesze i reflektory, to naprawdę wygląda jak wieczór. I uwaga, uwaga! Brzydula, ale wcale nie. Chyba wszyscy to przyznamy. Serialowa Ula, czyli Julia Kamińska.
Cześć.
Cześć. No dobrze, ale chyba powinien tu stanąć obok niej jakiś mężczyzna. Kogo zaprosimy teraz na scenę? Kogo? Marka Dobrzańskiego, czyli Filip Bobek. Dzień dobry! Teraz poprosimy o wielkie oklaski, oklaski, możecie zrobić zdjęcie. My się usuwamy tutaj, słuchajcie, ja uciekam. Państwo podejdą trochę bliżej. Zapraszam wszystkie gwiazdy. Tak, tak, tak. Dwie fotki. Słuchajcie, dzisiaj na pewno będziecie mogli zdobyć autografy wszystkich bohaterów serialu.
Wołaj Małgośkę.